Sobie wezmę, o, siódemeczka będzie. O, nie ma.
Вот.
Wygrywają?
М?
Wygrywają?
Да.
Wygrywają.
Бывает, что выигрывают, да.
Była. Ile się wygrywa? A, tutaj jest, a, tutaj.
Ну, семерка должна быть. Тогда и будет выигрыш.
No, nie da, nie ma, nie ma. <laughs> Nie ma. Myślałam, że... Ale 200 lari tylko do wygrania, czyli tam 250 zł czy ileś.
Ты откуда?
Nie.
Нет, ты откуда, я спрашиваю?
Polska.
А, значит,
Trudno.
добро пожаловать.
No. Jak ja lubię ten głos tego pociągu. O, w Warszawie jeździły i wszędzie jeżdżą te pociągi. W Warszawie są wycofane, ale tutaj Gruzja, Azerbejdżan, Uzbekistan, Kazachstan, nie, Kazachstan chyba nie, ale już nie pamiętam. To jeżdżą te radzieckie wagoniki cały czas.
შემდეგი სადგური რუსთაველი. Next station, Rustaveli.
Też brało.
Taki magnes?
O, fajny komitet.
Mamy fajne takie, tylko żeby to się nie potłukło, bo to się tłucze bardzo.
O, ten fajny, tak?
O, mam taki w domu. No. O, te metalowe. Najlepsze. Metalowe. Są matrioszki. Matrioszka. Mamy Plac Wolności z pomnikiem wolności. Duże takie rondo. W tle malutki Pałac Kultury. Wszędzie te pałace są. Mamy restaurację Warszawa. Tbilisi. Pieszej.
Słynna wieża zegarowa. Aniołek wyszedł, dwa razy stuknął <laughs> w dzwon, bo godzina druga, 14. I czekaliśmy <laughs> z 20 minut. Warto, bo tu się zaczyna starówka, taka Tbilisi, stare miasto. I ta uliczka z tymi posągami, pomnikami i tym zegarem. I później idziemy na starówkę dalej.
Строили по типу базилики, а кирпичная вот эта колокольня, это уже 17 век, и здесь как раз это уже не то что мода, а влияние.
Tam jest kolejka, którą kiedyś jechałam i tam jest Matka Gruzja. To już nagrywałam kiedyś na jakimś filmie, można znaleźć.
Mamy taki ten most wolności ze Starówki do parku. Tam kolejka linowa do matki Gruzji. I tak sobie chodzimy od Liberty Square. Także nie jest daleko. Myślałam, że już tędy nie będę chodziła. No ale jestem znów w Tbilisi. Fajnie. I nawet się chce chodzić. Drugi raz jestem. Czy trzeci nawet.
Pa.